O fuck. Dobra, ja to spaprałem. Cześć. I czas opętać fakasów teraz. Co oni robią w tych świętych gniazdach, to ja nie zrozumiem. Może szukają przepisów. Ach, nie mogę rolować sligiem. Wielka szkoda. Też nie mogę nim skakać. Oczywiście wiemy, co zrobimy z tym kamykiem. Proszę. Problem <laughs> rozwiązany. Ale zawsze nie wiadomo, kiedy się kamyczek teraz przyda. Walk softly. Idź powoli. Dobra. Powoli, gamer. I klikaj R jeden, żebyś tak biegnął. Fucking nietoperz zasrany. Nienawidzę nietoperzy w tej grze, seryjnie. Mm. Ups. Mamy szaszki save state, panie i panowie. Ale never mind. Undo save state. I teraz możemy ten załadować. Technologia, panie i panowie. Technologia. Dawaj, Abe! Jest Abe! O kurde, nie Abe. Fuck. E, jak to mogę zanalizować teraz? <laughs> Będę save state'ował do końca życia. E, trzeba kolejny save state skasować. Niepotrzebnie e, e, rushowałem. Undo save state. Gdyby nie ten jebany nietoperz, kurde! Seryjnie, kurde, pszczoły zajmują więcej e, hitów do zabicia mnie. Zadają więcej hitów, zanim mnie sprzątną.
Dobra, teraz dałem zajebistego save state'a. Dobra, to było piękne. No, teraz mnie wzięło ochota na K F C. Ale cóż, later. Teraz trzeba wrócić. Fucking jebany nietoperz zasrany, kurde, z Kunta Kinte Land. Dobra. Ale byłaby beka, gdybym teraz tak spadł. Ale cóż, po tym został nam tylko jeden teścik i potem będziemy cali i zdrowi. Oczywiście nie wiadomo, czy jakieś, e, jakiś mutakonów omijam, ale jak ja już mówiłem, powrót do Rupture Farms e, ma wystarczająco, by nam dać dobre zakończenie. Ale cóż, ostatni test, panie i panowie, Paramoni. Zajebisty początek. Nic nie robię, ponieważ nie wiem, czy nawet włączyłem save state. I wiem, że te pokoje zawsze mają, jak to można powiedzieć, te pokoje mają checkpointy zawsze. Fucking Kunta Kinte jeden. Okej. Jakoś mi się udało to zrobić. Polski gamer ma galaktyczny mózg chwilowo. Mhm. Hasło.
Hello. Password.
O kurde, nie mam hasła, stary. Sorry.
Do not forget the flintlock. Okej. Nie zapomnę. Jestem bardzo pamiętliwy. O kurde. A mamy mięcho. Coś, co potrzebowałem od długiego czasu. Gra. O, mam mięcho. Mięcho czy to kamień jest? Mięcho, okej. Teraz muszę tego fakasa się pozbyć, tego, który blokuje mi dostęp do tego passwordu. Smacznego. Mam nadzieję, że ja pamiętam.
Hello. Hello. Password. Okay.
Okej, hasło się pamiętało. Buja. Więc teraz, z tego co pamiętam, jak użyjemy czary mary tutaj, to... BOOM! Całą gierkę zlagujemy i telefon odłączę, odłożę, ponieważ jest za blisko, według mnie. Yy, jest za blisko tego. Jest za blisko mikrofonu. Jeszcze tylko sobie mięso weźmiemy troszeczkę, ponieważ jeszcze jeden kawałek mięsa, ponieważ zawsze nie można być yy, nieprzygotowany.
Hello.
U, hasło jeszcze tylko tutaj wykorzystam.
Hello. Hello. Password. Hello. Uh-uh. Hello. Hello. Password. Okay.
I teraz yy, świecę włączymy. Latarnię, cokolwiek to fucking jest. Używając czary mary. I teraz możemy stąd spadać. Praktycznie zaliczyliśmy paramonię.
Hello.
Jello, już cię nie potrzebujemy, ziom.
Oczywiście, wiedziałem, że coś tu nie tak by było. Za wielka strefa na exit. Na szczęście miałem pięknego save state'a zainstalowanego. Ale tak, to są testy zaliczone, panie i panowie. Tylko trzeba przetrwać główne gniazdo i potem możemy <laughs> przejść Paramonię raz na zawsze. I czym jest główne gniazdo Paramonii? Yy, ucieknij przed praktycznie każdym paramajtem, który cię tutaj zobaczy zara. Wszyscy chcą cię martwego tutaj. Wszyscy. Fuck. Save state'ika zainstalowałem, żebyśmy oszczędzili sobie trochę czasu. Fuck, Abe, skacz na czas, ty downie niebieski. Idealnie. Fuck. Fuck. Mm. Zjebałem save state. Undo. Trochę cierpliwości z mojej strony. Ale to, co to daje do efektu, to to, że wszystko dzieje się w ciemności. Co ostro robi się troszkę przerażające. Uuu. Fuck! Się trochę boję tych odgłosów zmutowanych. Jak fucking dinozaury mnie teraz ścigały. Fuck!
Mhm. O, udało się. Mięcho. Najlepszy pokarm paramajta. Mięcho. I wpieprzajcie se. A ja, panie i panowie, jak tchórz, idę do zwycięstwa. I tak przeszliśmy gniazdo paramajtów. Buja! Czas na pokazówkę F M V.
The Big Face said I'd learned much throughout my quest. This hand scar would help me for more dangers await. I would need its full power to complete my fate.
Więc tak. Zaliczyliśmy paramonię. To jest cool. I chyba skrabanie zostawię na następną sesję, ponieważ skrabania strasznie długawa. Plus głodny jestem i nie chcę, żeby to e, e, rujnowało sesję też, że mój głód, kurde, jest o, muszę zjeść coś. O. Ale w godzinkę paramonię zrobiliśmy, co jest na spoko. Ale ta skrabania. Obejrzmy sobie pokazówkę F M V i to będzie koniec na dziś.
I had visions of Scrabs, safe in the wild. How they were before I was a child. Now they're cut, ground, and mashed into little cakes. Scrabs destroyed for profit's sake.
I ta, tutaj sobie zrobimy save'a naturalnego. I ta, panie i panowie, to jest wszystko na dziś. Prawdopodobnie zrobię późno w nocy sesję znowu, ale chwilowo jestem cacy z tego, co mamy teraz. Więc tak, mam nadzieję, że wam się ten let's play podoba. Tutaj Polski siedemnaście i jak zawsze ja was żegnam. Adios.